Cześć, witajcie ziomeczki na serwerze EasyHC. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić ten serwer, ponieważ to jest dość fajny serwer, gram sobie trochę na nim i na święta macie darmowego V I P a, oczywiście nie na y, zawsze. I to jest serwer spoko, taki survival plus gildie, tutaj macie administrację, jeden kolega z administracji jest mój, to Szewior, którego pewnie już znacie. To jest taka choinka, ładne budowle. I tutaj macie jeszcze net, tutaj portal do netheru, tam jak się wyjdzie, to już P V P. Tam, mm, tutaj piszą, idziemy na gildię. I tutaj jest stołniarka. To jeszcze nie ma dokładnie jeszcze zbudowanego, ale będzie. Jest tak, kit, są kit start i kit V I P, jeśli ma się kit V I P, trzydziesty level. Tutaj, tutaj wymieniarki, tutaj i villager so-, shop tu. Mm, tutaj taki domek, y, który pamiętaj, administracja ci pomoże. No i tutaj można się zapytać. Tutaj są takie informacje. Tak więc to na tyle, ziomeczki. Widzimy się w następnym materiale na moim kanale. I cóż, tak więc cześć.